Witam wszystkich. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś innym niż sprawa dotycząca morderstwa. Kilka dni temu przeczytałam ciekawy artykuł o tajemniczej śmierci dziewczyny, której tozsamosc pozostała zagadką przez 60 lat. Zapraszam do wysłuchania powieści o dziewczynie w niebieskim.
In audio. In audio. In audio. In audio. In audio.
Kilka dni przed świętami Bożego Narodzenia, 23 grudnia 1933 roku, młoda dziewczyna ubrana w niebieską spódniczkę i buty, białą bluzkę i szalik z kwiatowym nadrukiem swobodnie owinięty wokół szyi, podróżowała samotnie autobusem Greyhound. Na stacji autobusowej poprosiła o informacje dotyczące podróży i ceny biletów do Erie w Pensylwanii i Elmira w Nowym Jorku. Następnie zapytała o bilet do Wilby. Po przybyciu do Wilby spotkała mężczyznę, który zaoferował pomoc. Dzięki jego wskazówkom znalazła pensjonat pani Mary Judd w samym centrum miasta. Po dotarciu do pensjonatu i zakwaterowaniu się poszła spać. Następnego ranka zeszła po schodach do sali śniadaniowej. Podczas śniadania pani Judd powiedziała jej, jak dotrzeć na dworzec kolejowy i do kościoła. Następnie zeszła po schodach na ganek i ruszyła w stronę centrum miasta. Godzinę później wróciła do pensjonatu i udała się prosto do pokoju. Gdy wróciła na dół, trzymając mocno przy sobie walizkę, podziękowała właścicielce za gościnność, oddała klucz do pokoju i zapłaciła za pobyt. Dziewczyna skierowała się o jedną przecznicę na południe od pensjonatu, a pobliska ulica zaprowadziła ją obok cmentarza. Szła dalej ulicą, aż dotarła do jej końca. Następnie celowo zanurzyła się w zagajniku klonów i zniknęła z pola widzenia.
Wychodząc zza lasu, jej oczom ukazały się tory kolejowe ciągnące się w oddali. Nagle zobaczyła pociąg zmierzający na wschód do Nowego Jorku, pędzący z prędkością około 65 mil na godzinę. Upuściła walizkę, biegnąc w stronę torów. Siła uderzenia pociągu posłała jej małe ciało w powietrze i wylądowało na żwirowej nawierzchni. Jej krótkie życie zakończyło się tragicznie. Kiedy jej ciało zostało znalezione przez lokalne władze, wszyscy byli zszokowani, gdy chwilę później odkryli, że na ciele młodej kobiety nie było krwi ani widocznych ran. Dokładnie sprawdzili jej ciało w celu identyfikacji, ale nic nie znaleźli. Przeszukawszy jej torebkę, znaleźli monety i bilet kolejowy do Kerry, chusteczkę, kosmetyki, które zwykle noszą kobiety, ale żadnego dokumentu tożsamości. Po przeszukaniu okolicznych krzaków znaleziono jej skórzaną walizkę. W środku znajdował się ręcznik, kilka prymitywnie naostrzonych ołówków i kilka kopert, ale żadna z tych rzeczy nie dawała żadnej wskazówki co do tożsamości dziewczyny. Lokalne władze nie były w stanie ustalić tożsamości ani dokładnych motywów, które doprowadziły do jej śmierci. Ciało zostało przewiezione do lokalnego zakładu pogrzebowego Jamesa McMahona. Po zbadaniu pan McMahon stwierdził, że zmarła w wyniku obrażeń odniesionych w wypadku kolejowym. Jako dokładną przyczynę zgonu podano złamanie czaszki. Oszacował jej wiek na około 23 lata, rudobrązowe włosy i orzechowe oczy. Zauważył również, że miała proste zęby, wysokie kości policzkowe i prawdopodobnie urodziła się z rodziców cudzoziemców. Pan McMahon postanowił wyprawić jej należyty pogrzeb. Wiele osób przyszło oddać hołd dziewczynie w niebieskim, ale wydawało się, że nikt nie znał jej tożsamości. Historia jej tragicznej śmierci zaczęła pojawiać się w coraz większej liczbie gazet, a rodziny dzwoniły z bliska i daleka, zdesperowane, by odnaleźć zaginionych bliskich, ale nikt jej nie rozpoznał. Została pochowana na podarowanej działce cmentarnej w środkowej części cmentarza Wilby, tuż pod wysoką sosną. Hank Heavily, pracownik cmentarza, zaczął zbierać fundusze na nadanie jej odpowiedniego nagrobka. Kilka dni później lokalna społeczność odpowiedziała i postawiono pięknie wygrawowany nagrobek z następującym napisem: Dziewczyna w niebieskim, zabita przez pociąg, 24 grudnia 1933 roku, nieznana, ale niezapomniana. Zaskakująco ponad 3000 mieszkańców wzięło udział w jej pogrzebie, aby oddać jej hołd i sprawdzić, czy uda im się ją zidentyfikować. W grudniu 1993 roku jej prawdziwa tożsamość została ujawniona, gdy News Herald opublikował artykuł upamiętniający rocznicę śmierci dziewczyny w niebieskim.
Artykuł przeczytał agent nieruchomości z Pensylwanii Ed Sekerak, który był wówczas zaangażowany w sprzedaż byłej farmy rodziny Klimczak w Spring Creek. Sekerak odkrył w dokumentach sądowych, że tajemniczą dziewczyną była Josephine Klimczak. Dowiedziawszy się, że Sekerak może potwierdzić tożsamość dziewczyny ubranej na niebiesko, prawnik z Wilby William Gargiulo wystąpił z wnioskiem, aby sędzia sądu spadkowego hrabstwa Lake, Fred Skok, oficjalnie uznał prawdziwą tożsamość dziewczyny. Jednak pytania, czy popełniła samobójstwo, czy też spieszyła się, by zdążyć na pociąg, pozostały. Również cel jej wizyty w Wilby pozostaje nadal nieznany. Dajcie znać w komentarzach, jak sądzicie, czy dziewczyna w niebieskim popełniła samobójstwo, czy może był to tragiczny wypadek. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.